Yo, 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 yo! Ogólnie to dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z nowej serii. Jakby przepraszam Was za wszelkie hałasy z tyłu, moja siostra śpiewa. Nazwijmy to roboczo śpiewaniem.
Okej.
Tak, tak właśnie jest. O Jezu, ktoś do... Chwilę, czekajcie, ja otworzę mojemu pieskowi drzwi. Mój siusiu. No biegnij. Leć! Jak wolny ptak. Wróciłam! Chwilę nie było mnie. Sorki, spałem. Dobra. <laughs> Dzisiaj będziemy grać w rzeczy na literę B, so zaczynamy. Wpisałam B. Pierwsze wyskoczyło mnie Speed Draw. Ja miałam kiedyś taką... Sorry, znowu jem. Miałam kiedyś taką grę na telefonie, w sensie na tablecie też, jakby rysowałam. Janek, dołączysz do mnie?
Próbuję.
No to dołącz.
No dołączam właśnie.
Szybkie malowanie. Ciekawe, czy będzie mi ten Apple Pencil działał. O, działa, słuchajcie. Myślicie, że wygląda jak królik?
Ale coś długo ładuje.
A, bo to trzeba zatwierdzać, słuchajcie.
Ta gra.
A to trzeba się na tym starać? Ej, znikłeś mi.
Dołączyłem w środku rundy. Temat królik. O, fajne.
Ej, jak tak, to ja mogłam się bardziej postarać. Ja myślałam, że to jest na czas.
Chyba.
Edytuj. A, tu można jeszcze edytować, słuchajcie. To co, zmarzymy. O, potwierdź. A!
Dlaczego ja nie mogę rysować?
Tak, słuchajcie, to jest królik.
Ja nie mogę, jak ty rysujesz?
No ja mam Apple Pepple, nie?
A jak ty w ogóle rysujesz w tej grze?
Musisz wybrać opcję jakiś ten, co byś chciał... Jak to się nazywa? Musisz wybrać narzędzia. Słuchajcie, bardziej taki kangur wyszedł. Trudno. <laughs> Nie, no chyba królik, słuchajcie. Ja no można powiedzieć, że królik. Zrobimy go w łapki, w łatki, w łatki. W łatki go zróbmy, słuchajcie, tupty mu zróbmy. Takie o, słuchajcie. Takie zróbmy mu i tutaj łapki zróbmy mu. Piękny, słuchajcie, nienorasowy królik. O, tutaj mu zróbmy takie, o. O, 30 sekund! Jezus Maria. Jak mało.
A to na końcu będzie ocenianie?
Zróbmy mu łatki, bo nie chce mi się całego go kolorować. Dobra, będzie w łatki, słuchajcie, poszliśmy na łatwiznę.
5 sekund, 3 sekundy, 2 sekundy.
O Jezus, wyszedł mi taki bez nosa. No cóż.
O, i co teraz będzie?
No cóż, słuchajcie, a jeśli... Oceń...
O!
Nie, ten, kto się nie postarał.
Dwie gwiazdki.
Dobra, dajmy dwie gwiazdki.
Podoba mi się ta gra. Fajna jest, mi się podoba. O, ta jest ładna. Z 3.
Trzy gwiazdki?
No ładny króliczek, o co ci chodzi? Nie podoba ci się? O, ten jest fajny, słodki. 3. To twój?
Nie.
Podoba ci się?
To jest twój.
Nie, to nie jest mój, mój był gorszy. Daję dwie gwiazdki.
Dam trzy. To jest twój.
Ale wstyd, to jest mój.
Jezus, Janek, nie postarałeś się. To wygląda jak mysz.
<laughs> To w ogóle nie wygląda, bo ja się skapnąłem, o co chodzi, jak było 13 sekund.
Ale tło zmieniłeś. Jezus, jakiś pająk.
<laughs> Daję jedną gwiazdkę.
Jeden.
Co to jest? Nie lubię takich. 2.
Nie, mi się ścięło. To już jest nowe.
No co, jak to nowe? A zwycięzcami są... Wiesz, który był mój?
Który?
Ten drugi.
To...
Ten, któremu dałeś 3.
No to ładnie ci wyszedł.
A nie byłam na podium, nie doceniliście moich starań.
Popatrz.
W ogóle, tak sobie teraz myślę, że może chcielibyście, żeby ruszył taki projekt. Tak, taki projekt. Znaczy...
Oj.
Co?
Nic, nic, ja słucham, bo jestem ciekawy, co powiesz.
Jabłko. Jezus. Taki projekt, słuchajcie, gdzie byście mogli dać swoje nazwy na Robloxie i byśmy razem grali. Co o tym sądzicie?
No chyba dobry chyba pomysł, nie? Jaka?
Podoba wam się ten pomysł? Napiszcie w komentarzu, jeżeli będą. Jeżeli nie, to napiszcie pod innym filmem. I możecie napisać też swoje nazwy na Robloxie. Tutaj albo po prostu wiecie, jak my się nazywamy. Jezu, strasznie mi wkurza, <laughs> jak ja mówię, a ta piosenka leci z tyłu, nie? I co mam jeszcze powiedzieć? Napiszcie, jak się nazywacie. Po prostu mi, bo wiecie, jak ja się nazywam. I my was znajdziemy. Brzmi strasznie, ale tak będzie, słuchajcie. No i będziemy mogli razem grać. Tam, bo wiecie, na Robloxie są te czaty i dalej wszystko. Nie, i wszystko cacy, bum, cycy, tralala. No i sobie będziemy grać. Janek, a ty co o tym myślisz?
No chyba dobrze. Chyba dobry pomysł.
On ma być zarąbisty, a nie chyba dobry.
No to zarąbiste w takim razie.
No to taki ma być, to dobrze.
Jezus, jakie skupienie. Was przepraszam, że mało mówię, ale słuchajcie, to jest pilna sprawa, bo trzeba się skupić.
Jak ci wychodzi?
No zobaczysz, będziesz zgadywał, które moje.
No ty masz łatwo, bo ty masz ten długopis taki do tabletu.
Dobra, zobaczymy, jak ty byś rysował bez długopisu, w sensie z długopisem.
No na pewno lepiej, bo jest łatwiej. Bo tu się ciężko palcem robi. Skomplikowane. O nie. A to mi się zatwierdzi?
Czekaj, tak, zatwierdziło się.
Zatwierdzi?
Szybkiej, krótkiej na temat.
Jakieś takie.
3.
Twoje. O nie, znowu mi się ścięło.
To 5.
A ja nie widzę. Co za pech. O, ładne tam to było. O nie, to moje.
To damy 3 jak twoje. <laughs> No co za jakiś dżownic? Nie...
Fajne, podoba mi się 3.
Dobra, dostanie 3, no niech będzie. Jezus. Nie podoba mi się 2.
Fajne, to słodkie. 3. Ale mi kolano szczeliło.
Jezus, 1. Nie postarał się ten ktoś.
Dlaczego tak stwierdzasz?
Wygląda jak ogryzek. Czemu oni nie doceniają mojej radosnej twórczości?
Patrz, dostałeś dużo. O nie, mam piąte miejsce, co za pech.
Ale nie jesteś ostatni.
<laughs> Dzięki.
Ej, powinna być ex aequo z tamtą typiarą.
Ja myślę, że to dobry moment, żeby zmienić grę.
Ale mi się fajnie w to gra.
No to muszę zostawić łapkę w górę, to wtedy nagramy więcej tego.
Survival Jenna the Killer. Survival Jenna. Jenna. Boję się tej Jenny. Ja nie chcę grać w tą Jennę.
Ja myślę, że to będzie taka szajs gra. Po nazwie.
No, nie wiem. No nie, nie wygląda na szajs grę.
Trochę wygląda.
Nie, dużo osób to strasznie gra.
No to jeszcze bardziej.
Jezus, a tu Jenna lata. To ona tu lata, ta Jenna? Ta Jenna jest na dole. Bo ty musisz latać po dole.
O co tu chodzi? Ty wiesz już, o co chodzi?
Tak, musisz po prostu po dole latać.
A to kiedyś się uciekało przed jakąś świnią tutaj. Ja pamiętam, była taka sama budowla, tylko że się przed świnią uciekało.
I pistolet jest.
Uuu, czemu jestem tak elegancko ubrany? Patrz na to.
A czemu ja tak nie jestem elegancko ubrana?
Uuu, Janek, patrz, jak ja wyglądam poważnie.
A czemu ja nie mam tego ciucha?
Fajnie wyglądam.
Ja lubię garnitury.
Może coś kliknąłem.
Czemu ja nie mam garnituru? O, jest garnitur, słuchajcie. Ej, czemu jestem napakowana jakaś, guys? Co tu się wydarzyło? Aaaa! Patrz, jak wyglądam. Chodź, idziemy na dół.
Gdzie jesteś? Czekaj.
Na dół idziemy.
Gdzie ty jesteś? Ja chcę cię zobaczyć. O, coś tu jest, jakaś świnka. Na dół idziemy?
No chodź na dół. Chodź na dół tu, no.
Jestem na samym dole.
Na samym dole? O, widzisz mnie? Patrz, widzisz, odwróć się. Widzisz mnie?
Nie.
No patrz, widzisz mnie?
O! Ura! Coś tam goniło mnie, zabiło mnie. Ja nie żyję.
Bo cię Jenna zjadła.
O nie, już nie mam garnituru. Jak to się włączyło garnitur? O, ja mam pistolet w ogóle.
A czemu ja tak wolno muszę chodzić? Jak ja będę tak wolno chodzić, to nie będę żyć.
O nie, jestem jakimś Among Usem. Jak strój Among Usa ściągnąć? Przez przypadek założyłem. No cóż.
Jenna chce mnie zjeść. Zjadła mnie.